Your time is up.
Yo, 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 siemanczko, ziomeczki, ja jestem Konieł, a to jest Minecrafty na modach. To są Minecrafty na modach. Ostatni odcinek, tak. Skończyliśmy na tym. Czekajcie chwilę, bo się... Dobra. Że zrobiliśmy to. Taka malutka baza wypadowa i pierwsze co zrobię, to się pójdę spać. Okej. Backpack mode. O! Mam na plecaki, to się przyda. Może uda mi się teraz zrobić plecak jakiś, jak mam skórę. Mam skórę, mam dwie skóry. Przydałoby się trochę skóry. Czemu nie zrobiłem nigdy wyjścia? Dobra. Aha, dobra. Dzisiaj... Kurczę, może to wam się nie spodobać, ale... Zajmiemy się budowaniem. Powinienem mieć coś przypalonego. Ash stone, nie? No, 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 no. Zaraz. O! Wow. Tutaj dwa, to... Myślę, że to, tak. No! Okej. Czekajcie, mam tutaj chyba... Mam tu szkło, mam tu, dobra. Co zamierzam budować? To się zaraz dowiecie. Może to być trochę nudny odcinek. Gdyż... Nie wiem, czy to będzie ładnie wyglądać. Klocku. Wow! Okej. Może być na razie. Okej. Potrzebujemy, co potrzebujemy? Potrzebujemy drewno. Mam jakąś siekierę. Cokolwiek. Okej, mam. Metalową... Drew, co? Kamienną siekierkę. Wow. Okej. Schodzimy. Tu mam za to kupę. <laughs> Kupę. Sporo. <clears throat> Sporo drzew także. Okej. Wow. Wow.
Alalala! Jo, jajko, mam jaja węża. Mam jaja węża. O, Tricapulator jest, zapomniałem. Ale nie było, a nie było. Okej. Okej, jest update paczki, zapomniałem. O, brązowa owca. Dobra, to zajmiemy się budowaniem, ale mam jeszcze dla was małą niespodziankę. To, otóż będzie to historia. Będzie to magiczna historia, która będzie o... Ta historia będzie o takiej... Będzie o kanapce. Ale to jest prawdziwa historia. I ta historia będzie naprawdę o kanapce, która podróżowała. Takiej podróżującej kanapce. No to będę opowiadał. Był dawno temu, znaczy nie tak dawno, bo to było wczoraj gdzieś. Był sobie taki pan, koleś, mężczyzna, który był głodny w nocy. I pomyślał sobie, jestem głodny, pójdę do lodówki, zrobię sobie kanapkę. No i wziął sobie rzeczy różne do kanapki. Pomidory, ogórki, musztardy znaczy się, co ja zrobiłem? Ketchup, sery, wziął sobie jeszcze szynki, bułki. Tak, w lodówce on trzymał bułki, bo on musiał trzymać bułki w lodówce. No serio. No i miał te bułki i różne inne rzeczy. I wziął je, te bułki i tak dalej. I zaczął robić kanapkę. No serio. Jak robił tą kanapkę, tak sobie robił po prostu. I w pewnym momencie zaczął ją jeść w łóżku. I pomyślał sobie, wziął kilka gryzów i pomyślał sobie, nie jestem już głodny, także sobie schowam ją pod poduszkę. I schował sobie pod poduszkę tą kanapkę. I w ten sposób ta kanapka, tam zapomniał o niej i ona tam leżała aż tydzień. No serio, aż tydzień leżała ta kanapka pod tą poduszką. I jak leżała ta kanapka pod tą poduszką, ten tydzień cały, to jej wyrosły takie nogi małe, takie nogi, które pozwalały jej się poruszać oczywiście, co nie? Jak to kanapce, znaczy no, jak to nogi poruszają się. Nie tak samo, tylko w kanapce oczywiście, co nie? No i ten człowiek zobaczył pod tą poduszkę, sobie przypomniał, coś mu zaczęło śmierdzieć, sobie przypomniał tej kanapce i patrzy i tej kanapki już tam nie ma. Ale na serio, już nie ma tam tej kanapki. Także trochę tak nie wiedział, o co kaman. I jak ten... No. Zaraz, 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 zaraz. I jak sobie zobaczył, że nie ma tej kanapki, to się przestraszył, co nie? No bo no, trochę to jest straszne, że jak kanapka gdzieś znikła sama i gdzieś sobie poszła ta kanapka, no to trochę strach się bać, prawda? No dobra, no i miał tą kanapkę, która sobie poszła, ta kanapka oczywiście.
I szukał jej po tym całym mieszkaniu, i szukał jej, i szukał jej, i szukał. Aż w końcu, i uwaga, to jest wstrząsające. No serio, także jak macie słabe nerwy, to przewincie o 3 sekundy do przodu. Nie znalazł jej. No serio, i on jej nie znalazł. I wystraszył się strasznie, zadzwonił po policji i tak dalej. I wszyscy zaczęli, po prostu szukali tej kanapki naprawdę szukali jej i nikt jej nie znalazł. Naprawdę, nikt jej nie znalazł tej kanapki. I... O, okej. I jak nie znalazł, i nikt naprawdę nikt nie znalazł tej kanapki i ten koleś myślał, a poszła sobie chyba pewnie gdzieś. No i jak tak sobie uważał, że sobie gdzieś poszła, to ta kanapka tak naprawdę, ona czekała na suficie. Ona była taka straszna, że ona naprawdę na sufit potrafiła wejść, jak ta dziewczynka takiego horroru. Nie wiem. I jak ta dziewczynka, na serio, taka dziewczynka tego horroru. I ona poszła i czekała na tego faceta, aż pomyśli sobie, że ona jej już nie ma. I czekała, aż sobie pomyśli, tak? I on sobie pomyślał właśnie. I ta kanapka czekała na niego i w pewnym momencie powiedziała mu. On poszedł spać i w pewnym momencie słyszał głosy, co nie? Naprawdę, zaczął słyszeć głosy, takie dziwne głosy, aż takie straszne głosy. Takie straszne, że aż, no, naprawdę. I te głosy, jak słyszał te głosy, to sobie pomyślał, że to pewnie nic takiego, tylko jakieś rzeczy dziwne. I tak myślał cały czas. I to był jego największy błąd, bo naprawdę. No i ta kanapka sobie tak jeszcze wisiała na tym suficie. Po prostu tak o. Jak ona była na tym suficie, to... Czekajcie, muszę się skupić, bo tak ciężko trochę <laughs> mówić. Mówić, robić co innego. Peru. Peru. Co? Dobra. Dobra, mam fercy. No i dobra, co dalej z tą kanapką? Oczywiście pewnie się, wiecie, jesteście ciekawi. Ta kanapka, zaczął go tak gnębić. Ten koleś, ten biedny koleś, on się przestraszył i zadzwonił do egzorcysty. Jak zadzwonił do tego egzorcysty, to on powiedział mu, że to nic takiego, tylko ta kanapka co zrobi ją. Jedyny sposób, żeby ta kanapka się od niego odczepiła, to było... I uwaga teraz. Zaraz się tylko... Czekajcie. Myślę, że to będzie ładnie wyglądać. Jedyny sposób, żeby ta kanapka się od niego odczepiła, to było kupienie jej rowerka.
I ten facet pomyślał sobie, kupię rower. I kupił ten rower. I ta kanapka powiedziała, o dzięki, jesteś taki fajny i w ogóle i cię lubię i o. I ten kupił, jak kupił ten rower. Raz, dwa, trzy. Okej. Pan. Dobra, i jak kupił ten rower tej kanapce, to... I ona mu podziękowała oczywiście, no bo była grzeczna kanapka, no to co sobie myślicie, że kanapka to co, że jakaś głupia jest, czy co? No i podziękowała mu i się od niego odczepiła i to wszystko. I to była cała magiczna historia cała. Dobra, i to jest ta cała historia, którą chciałem wam powiedzieć, to się wczoraj zdarzyła. No serio, pisali o tym na stronie internetowej pisali o tym nawet. Nawet naprawdę, pisali na tej stronie internetowej. No! Wow! Okej. Tu będę musiał pochodnie postawiać, bo tu będą się potwory respić i będzie strasznie. What? Dobra, i muszę wejść na górę jakimś sposobem. Cudem. Ba, pa, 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 pa. Idę na górę. Dobra. O Boże. Dobra, to niech tak sobie będzie ten kołek. Taki sterczy, niech sobie sterczy. Dobra, niech sobie tak stoi ten <laughs> kołek. No! Okej, tu stawiamy to. To. Tutaj ma być na rogu. O, jak ładnie nawet wyszło. Okej, to ma być tu. Tutaj ma być płotek, jeden. Okej. Tak oto poustawiamy, bo mogę. Bo ja tak chcę. Wow. Dobra, i mamy to. I płotki tutaj jeszcze poustawiamy. Tak o. No, i to według mnie to bardzo ładnie wygląda. Naprawdę, bardzo mi się podoba. Dobra, i to weźmiemy to, bo to źle zrobiłem. Płotek to też, to, to i to. I okej. I co ja tu źle zrobiłem? Tu. Ha, nie, dobrze <laughs> było. Ja. No, bo to mi się pomieszało trochę, dobra. Wow! O matko! Muszę jakoś tam wleźć w miarę normalnie.
Okej. Teraz najtrudniejsze zadanie. To. I okej. I tyle. Tutaj. To też weźmiemy stąd tu. Tu. Dziwne, czemu się potwory nie respią? Nie wiem. Ale mi to na razie nie przeszkadza, także... Dobra, i zaczynamy się. Zaczynamy. Zbierzamy się. Zabieramy się? Tak, dobrze. Zabieramy się za budowę. Tak. Naprawdę jest to bardzo ekscytujące. Nie mam kilofa! Kilofu. Kilofu. <coughs> Dobra, weźmiemy sobie dwa. Dwa. Tutaj coś powinienem mieć. Tutaj mam to. Okej, okej, mam. Kilof. Tutaj kopiemy. Pam, pam, pam. Te, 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 tam, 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 tam. Tutaj bank, okej. O, okej. Tutaj wykopiemy. Nie. Dobra. Tak to będzie. Takie duże to będzie, tak myślę. Tak, to będzie takie duże, bo mogę, bo chcę. I tutaj zrobiłem błąd. Zrobiłem to taki błąd. Słuchajcie, to był tak bardzo wielki błąd, że... Wow. Dobra, postawiłem też szybki tutaj. Szybki. Tutaj też. Tu o. Śmiesznie trochę będzie to wyglądać tutaj, ale okej. Dobra, jeszcze... Na górze. Szyby. Dobra, i to jest tak właśnie, bo szyby tak się śmiesznie układają. I mam właśnie w planie zrobić takie coś, że postawimy to tak. No! Tutaj jedne, tutaj drugie, a szyby... Jak te szyby się ustawiają? One się ustawiają, aha, bo one się ustawiają. Tu, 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 tu. To tutaj, okej, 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 okej. Może być. Tu mam dwa, więc to dam tu.
Nie. Sweet. Dobra. Na razie to te drzwi postawię oczywiście tutaj. A, zapomniałem, że mam to. Wow! This is perfect full. Okej. Dobra, mi się podoba. Boże, jak mój komputer wyje. Nie wyj! Okej. Dobra, i budujemy to, kopiemy, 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 kopiemy. Kopiemy, kopiemy. Okej. Okej, ziomeczki, właśnie skończyłem kopać. I wstawiłem szybę w to miejsce. Tu. Bo tak. Czy ja wszystkie drewno wykorzystałem? Na serio? Wow. Wow. Dobra. Muszę sobie jakoś inaczej poradzić. Myślę sobie, jak to zrobić. To sobie tam, to dam tu. No za... Wygląda to według mnie okej. Także teraz cisnę do domu. I uczę się robić tego. Jak to się zwie? Jak się robi? Ho! Jest, umiem. Dobra, to jeszcze nie. Jeszcze te. Dobra. Dwa. Dwa, dwa. Dobra. Weźmiemy to se. Tutaj. Wow, this is a beautiful. Yes. My English is perfect full. Dobra. Skoro to mam. Tu będzie, uwaga, powiem wam teraz, to jest tajemnica. Tu, w tym miejscu, tu tam o, będzie, uwaga, będzie, na serio, uważajcie, będzie magazyn. Tak, będzie magazyn.
No, to tajemnica cała. Wow. Okej. Boże, nie wyjmij tu! A! Uwaga, stanę na obu dwóch naraz. Jej! Beautiful. Beautiful. Foul. <laughs> Okej. Dobra, teraz uwaga, będę robił miejsce na szczynki. Skrzynki. A! Muszę to powiększyć. I to będzie nawet nieźle wyglądało, jak to powiększę, bo będzie fajniej. Dobra, to powiększę tu. Bam, bam, bam. Sorry, że ten odcinek mógł być dla was nudny, ale wiecie, czasem trzeba zrobić jakiś ten nudny... No, wszystkie odcinki były nudne. Co ja chciałem? Trzeba coś zrobić czasem. Jeśli chodzi o gospodarkę, czy co? Co? Dobra, mniejsza. To też trzeba zniszczyć, bo tak, bo mogę. Dobra, tutaj też będzie skrzyneczka. Zaraz dowiecie się, dlaczego robię tak. Aha, jeszcze na górze. Tutaj będzie skrzynki. Tu będą skrzynki. Nie, tu. Okej. I tu też będą skrzynki. Mam chyba jeszcze sporo drewna, także nawet mi się uda jeszcze zrobić to dzisiaj. Także zobaczycie efekt końcowy magazynu. Co, czekaj. Tam coś też zrobię. Tam zrobię też coś. Tutaj zrobię taki mur wielki. Dobra, mniejsza. Jak ja te pochodnie w ogóle dałem? Co to ma być? Ja dowalam kichę. Okej. Jeden. Dwa. Co? Co ja robię w ogóle? Tyle skrzynek. 6. I tak tego nie zapełnię. Potrzebuję więcej drewna. More drewno. Ale to ładnie wygląda, jak to wyciąłem nawet. Okej. Postawimy te skrzynki tu. Tu. Tutaj chciałem, o to mi chodziło. Widzicie, dlatego tak zrobiłem. Specjalnie. Ale... Czekajcie. Przecież mogę zrobić, żeby było ładnie. Ładnie. Mogę zrobić przecież... Tak. Nie, nie mogę. Kupa, mój plan poszedł na marny. Tak? Nie, przewalony. Stąd. Wow, mam aż go dwa staki, wow.
Boże, jakie to jest męczące takie gadanie. Dobra, raz, dwa, cztery. 17. Co? Okej. Dobra. Myślę, że 8 starczy. Na razie. Myślę, że nawet dobrze będzie wyglądać, tak myślę. No myślę, że dobrze to będzie wyglądać, tak myślę. Damy to tak. Tak. Może być, dobra, nie będę narzekał. No! Okej. Czekajcie, mam pomysł, tak to zrobię. Derp, derp. I uwaga! Znaczy... <coughs> Jest dobrze. Ładnie! This is a beautiful. Mnie się podoba. Nie, znaczy mnie się podoba. Okej. Mam green snake egg, czyli mam dwa jajka smoka, z węża. I uwaga! To by było tyle, to na tyle. <clears throat> To by było na tyle. Dzięki wam wszystkim serdecznie za oglądanie tego odcinka, którym budowaliśmy magazyn i słuchaliście mojej prześwietnej historii o panie Kanapce i jego właścicielu. Myślę, że wam się odcinek naprawdę podobał. Jeśli się wam nie spodobał, dajcie łapkę w górę, a jeśli wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał, komentujcie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!